Pff. G, G, easy. sześćdziesiąt kosztuje sto dwadzieścia tysięcy do H K. Yy, H K-śkę zostawimy. To jest jedna z podstawowych zasad, żeby ubierać się w cokolwiek, co nie jest twoje. Jeśli chcesz zarobić. Wiecie? Pewnie beteki. Nawet nie sprawdzam. Wywaliłem, no. Dobry pomysł to był. Nie ma laserka. W ogóle Clash mi się zawsze wydawało, ta latarka, co teraz jest, to jest zamontowana. Mi się wydawało, że ona jest taka kozak, bo jest wielka, nie? A tak naprawdę to ona chuja świeci. No oczywiście nie ma nic. Nie ma, to grubasów z H K zabija. Jakich grubasów? To były biedaki.
Ech. Co tam u mnie, bro? Bardzo dobrze. Dzisiaj zrobiłem sobie drzemkę pod koniec dnia, około siedemnastej. Więc no jestem w miarę żywy. Tak bym pewnie już zgonował. A jednego typa tam nie zabiłem? Nie wiem. Mówisz, że mi się wrócił? Mam ryzykować? Mm. Będę czekał, Enderfield. Ściągnijmy kaptur, bo już mnie zaczyna w oczy ciąg-, oczy zaczyna mi ciągnąć. No i świetnie. Ważne, żeby przeżyć jakoś w tym potwornym świecie. Mm. Nie jest aż tak źle. Wiesz, nie wiem, czy mówisz teraz o Tarkowie, czy o rzeczywistości, ale my nie mamy tak źle jako Europejczycy. O, widziałem typa. Na konstrakcie bieg. Puścimy mu. Sprawdzimy tego trupka, czy faktycznie nie żyją. Nie, kogo nie jebnęliśmy tutaj. Wirus? Hmm. No to jest akurat dosyć ciężki temat. Już nie wiem, czy to jest dobry temat, Smartfix, żeby poruszać tutaj, wiesz?
Generalnie jeśli chodzi o Niemcy, no to coraz lepiej jest. Śmieci, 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 śmieci. Ciebie też wyrzucę. Jaka ta platforma jaka jest kurewsko ciężka, nie? Ja wychodzę z założenia, że każdy kiedyś umrze, każdy kiedyś zachoruje, więc... A nie masz wpływu na to, czy zachorujesz tak naprawdę, czy nie, możesz tylko się starać. Ale to i tak nic praktycznie nie zmienia. Kwestia jest tego, czy ty będziesz zarażał innych, bo się będziesz miał olewał wszystko, czy ty będziesz, czy ty będziesz człowiekiem odpowiedzialnym i nie będziesz.
Siema, Mikun. Może się skusi, jak usłyszy, że się operuje. To byłyby jakieś skaw gracze, co? Bo kompletne bambiki. Od jakiegoś czasu na tym kanale w soboty i niedzielę popołudniami pojawiają się streamy. Jeśli jesteś zainteresowany, by zobaczyć, jak wygląda granie w Tarkowa z innej perspektywy, zapraszam. Tymczasem trzymaj się ciepło, hej!